H jest na mnie jeden. Co? Ja jestem dead.
Minus 60.
Ja nie jestem dead, zostałem.
No ci powiem, że
No oni dobrego aima mają, uważajcie.
Cheaterzy?
Dasz radę, to może uciekaj.
Albo pro, albo tego, nie?
No nie wiem, kurwa.
Oni wukajowali całe lobby, kogo widzieli wukajowali to jakieś
Ktoś napisał, że mamy Kamiego w gierce, więc możliwe, że to Kami był.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
A, chłopa ma... No, nie mogę budować tutaj, no zajebiście.
Pierdolisz.
Solówka to jakaś była, tak, solówka, solówka. Nie umiem je dobić, jak to jest botem. Właśnie, słyszę stepy.
Ja mam gówno. Dobra, Ja mam.
Ja pampa nie mam. Nie, cały team.
Jakieś boty jeszcze były. Patrzcie, oni się nie ruszają.
70 krew. Tu jest jeden.
Tepa na ciebie.
50.
Jeden build ma taki. Oni się nie ruszają dosłownie.
Skaczę na niego.
Krak jeden.
0, 1.
Oni w dwójkę mają 0. Dwa buildy ma Rakso.
Krak jeden. Pierdolam się.
Dead. Dwóch w budynku.
Dobij go sobie ktoś, bo nie macie maca.
Dobijesz go?
Za budynkiem kampi jeden.
Ej, dobijcie go.
Cio.
Zaznacz, że gdzie są, Takowi.
Biga popują.
Gdzie jest to body? A tu.
W środku. Biga popują za.
Łap.
Gdzie do budynku.
To? Znaczy, kurwa.
Krak 50. 1 AP.
Zero.
Leży.
Ostatnio został.
Pierdolam się kataną. Nice.
Widzicie, jakie to boty były?
No.
Był tam jakiś lód?
No coś tam było. Ja idę tam na tył jeszcze, muszę, chociaż tam zona nie ma.
Ja też się cofam.
Ale nie, no muszę iść tam, kurwa. Bo tam za dużo skrzynek, tam za dużo skrzynek się respi, żeby tam nie iść.
Albo nie, ja się nie cofam. Idę.
Tu. Strzelam go. 50.
25 drugi.
Gdzie drugi? Tam obok niego?
No, obok niego.
Okej.
Tak. Oni nadal w tym zonie tam kampią, nie?
Ale lecą, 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 lecą.
Na mnie gdzieś będzie. Krak? 80 krak.
White, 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 26 white teku na tobie.
Kolejny leci.
Leci, leci kolejny.
30. I...
Bijemy ich, nie?
20.
Trzeba szybko fajta zrobić.
Tepam.
Leczą się.
61.
140, znaczy 114. Jeden.
30.
Jeden dead?
A, nice.
0, 0. Dead? Ostatni.
Pierdala tym.
Nie.
Kurwa, nie mam niczym. Na mnie, na mnie.
A nie, nie tepnął, nie tepnął.
Nie tepnął, nie tepnął.
Wiecie? Tepnął?
Krak? 1 HP ma.
Tepnął. Muszę zlutować chłopa na dole.
Gdzieś do przodu tepnął.
Masz tego, meda.
Gdzie on kurwa tepnął? Nie wiem. Też muszę zlutować. Kurwa, ammo nie miałem w niczym, go rozjebał ogólnie.
Biorę katanę już.
Jest gdzieś lód?
Co, od lewej bardziej?
No, od lewej dymajmy ludzi, żeby nie wpierdalać się w środek.
6 mini, dwa glutki.
Gdzieś strzelają się przede mną gdzieś.
Biorę meda za tego. Za tą maskę.
Gdzieś tam.
O, ale wiesz.
Nabijam się tam, no.
Tam chodzą. Ciebie?
Kapią się na nas, ta.
Team wojowników mamy. Full
A lecą nas, lecą nas,
Widzę.
podjazd robią, no.
lecą w nas, full, full.
Jeden maską tepnął, no.
O, jeden dostał ode mnie. Aha, jest na mnie jeden. Co? Ja jestem dead.
Minus 60.
Ja nie jestem dead, jestem.
0, 1.
AG.
Mnie chłop nawet nie widział. To są chyba...
No ci powiem, że widzę.
No oni dobrego aima mają, uważajcie. Jak dasz radę, to może uciekaj.
Cheaterzy?
Albo pro, albo tego, nie? Coś.
Oni podjeżdżają każdego, kogo widzieli, jak to.
No nie wiem, kurwa. Co to kurwa był?
Nie do ziomki, ale złotą ARK miał. Nie no, dobrzy byli.
Mityczną miał u mnie ARK.
A u mnie miał złotą.
Idę zobaczyć tego.
Oni wukajowali całe lobby, kogo widzieli, wukajowali to jakieś chłopy.
Ktoś napisał, że mamy Kamiego w gierce, więc możliwe, że to Kami był. Ja pierdolę.
Ja nie wiem, ja nawet nie wiem, ja dostałem do zera, ja dostałem od dwóch.
No i chuj, no i cześć. Nie? On ci z HG wyjebał.
Ale właśnie na HG nie było go widać w ogóle.
Mi normalnie wyjechał, ale no.
No pewnie Kami to był.
To też nawet mógł ze stream snajpować, bo to Kami.
Nie no, wątpię.
Ta, Kami, Kami, Kami.
A, Kami.
To zajebiście, że i w gierce mamy, kurwa, nie?
I pewnie cheater nam wyjechał, nie? <laughs> No.
A, no wiadomo, kto nam wyjechał taki laser.
<laughs> Aż sprawdzę, kurwa.
Nie, mi Seti wyjechał.
A Kubiksowi?
No tak, na high groundzie był. No mi cheater, nie? A kto inny mógł? Ja w sekundę dosłownie padłem.
No zajęło ci nieźle, nie?
W sekundę, widzisz? Ja nawet go nie widziałem.
Ale nie, no był nad tobą był. To łatwo ci wyjechał. Tak szczerze.
Ja pindole.
Dobra, to my już co, ciężko będzie chyba, nie?
No ale zagrać można lasto.
A, no ta, wiadomo. Nie, to co on mi dał, to tragedia.
Nie wiem, czy nie chcą się... No, bijemy się o te HG, nie? Ale to są jakieś boty, 50 mu dałem już.
Będziemy się ratować zaraz.
A mnie się biją.
Ja mogę sprayować, a wy pójdziecie w nich, co? HG mają, HG mają, HG mają w zonie.
Czekaj, 1 AP tam ma.
Lecą.
1 AP perła. Myślisz, że nas rozpierdalam w powietrzu?
Nie.
Odpalmy to z tej strony, patrzcie. Chodźcie, ja lecę tędy.
Dawaj, no.
Lecę gdzieś w lewo, kurwa. Ja HG wypierdolę zaraz. Kurwa, nie buduj mi tu.
HG 100, minus 100, minus 102, minus 102 HG.
Sorry.
Kolapsuję ich.
Krak.
To nie na jednym stoi? Uwaga, perły. Typa nad nami.
Na górze, no.
Ja to HG czy nie? Nie no, czyste mamy HG, mamy czyste HG, dawajcie
Patrz, przed nami, przed nami.
120.
HG.
Ale nad nami są, nad
Nie, na słupie są,
HG, HG.
nami są.
na słupie są.
Kurwa, nie ma nikogo na słupie, no przecież ja jestem na słupie, no mówię.
No dobra, to... No bo był na słupie, ty, co się tak
White, white, dead, zabiłem innego.
Nice.
agresywny, kurwa, jesteś taki.
Bo mówię HG czyste, HG czyste, a nikt nie wchodzi.
120, white.
Lecę niżej trochę. Leci na mnie jeden, ta.
Krak za nami.
1 AP tam.
Krak tam, o, obaj krak tutaj. Nie mogę tu budować, kurwa.
Zmieniam.
1 AP, 1 AP, ten metal obok was.
Ty. Ja to jakieś szukam killa.
Też idę szukać.
Tylko trzymaj high granda.
Ja mam 300 drewna tylko. Kurwa, znowu w drugą stronę.
O, do nas.
1 AP leży.
Tu będzie rotował.
Na mnie!
Dead zabiłem.
Taka Catwoman obita jest.
Ta, krak dostał jedna Catwoman.
Dead dwóch.
40 white.
Ammo nie mam DMki. Mam 0 ammo.
Kolejny.
No ja mam też.
Dead kolejny. Amo do R-ki mam kap, chodźcie, macie.
Lecę na HG.
Dawaj, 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 rzucaj, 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 rzucaj.
Amo KBR-ka, amo KBR-ka.
Dead jeden.
Uwaga, perły.
Tutaj, tutaj.
80 krak.
Tak, kolejny na mnie tutaj, on ma white'a, on ma white'a.
Padł na dół.
Zabiłem go. Biorę medy, miał milion medów.
Tu w zonie nie ma maców, nie ma maców, Kubik.
Tutaj.
Dawaj go. Co na mnie?
Biorę lód.
Tu w zonie ktoś jest jeszcze. Chyba. HG się wpierdalałem gdzieś blisko.
A.
Ta niżej, no, widziałem.
Tu jest jeszcze jeden. Macę zebrał full.
Zero ma, zero ma.
Na mnie. Sekund high musimy sprayować. Ja mam 100 drewna tylko.
Walej.
Mam dużo maca.
Daj trochę, daj trochę, daj trochę, daj trochę. Weź wyżej, daj trochę.
A.
Ja mam 12 drewna.
Macie.
To sekund HG, co nie wiem, co ma. Nadal tam jest, nadal tam jest w metalu. Kupuję meda.
Double edycję.
Zero mają, zero mają.
Wiem.
Zero mają tu na ściance, Kubik, bij ich, bij ich.
Leży, leży jeden. Drugi ma 103 minus.
Dead.
Nice.
Cofają się na mnie.
Tu idą.
Jestem z tobą. Górę im podmień, patrz.
A dawaj. Hop.
70? Nice. No kurwa, RNG jakie lobby się dostanie ogólnie, nie? Jakbyśmy nie dostali w pierwszym lobby takich tryhardów i Kamiego, to kurwa byśmy może się kłamali, nie?
Ja w ogóle kili najebałem, ja tutaj dużo kili najebałem.